Cięcie laserowe ma obecnie bardzo duże zastosowanie i jest to jedna z metod termicznego oddzielania materiału. Może nastąpić w trzech rodzajach: poprzez sublimację, topienie i wypalanie. Najczęściej stosowana jest kombinacja trzech rodzajów do oddzielania materiału. Cechą cięcia laserowego jest punktowe prowadzenie energii i wysokoenergetyczny strumień tnący. Celem cięcia laserowego jest wytwarzanie elementów, które bez dodatkowej obróbki nadają się do dalszej przeróbki. Warunkiem uzyskania dobrej jakości cięcia i wysokiego stopnia utrzymania wymiarów ciętych elementów konstrukcyjnych jest dokładnie prowadzony strumień tnący w połączeniu z najwyższej jakości maszyną do cięcia o dużej odporności na drgania i o dobrej własności powtarzania. Lasery są obecnie szeroko stosowane zarówno do cięcia materiałów metalowych, jak i niemetali. Są wykorzystywane w procesie cięcia stali niskostopowych i wysokostopowych, stali węglowych, aluminium, tytanu, tworzyw sztucznych, drewna i ceramiki. Wyróżniamy następujące metody cięcia laserowego. Cięcie przez odparowanie. Polega ono na tym, że materiał poddany działaniu zogniskowanej wiązki ulega odparowaniu w atmosferze gazu obojętnego. Cięcie przez topienie i wydmuchiwanie. Materiał poddany działaniu zogniskowanej wiązki ulega stopieniu i jest usuwany strumieniem gazu obojętnego. Cięcie przez wypalanie. Materiał poddany działaniu zogniskowanej wiązki jest wypalany przez strumień tlenu lub mieszaninę gazów zawierającej tlen. Generowanie pęknięć termicznych. Zogniskowana wiązka wywołuje naprężenie cieplne, powodujące pękanie materiału. Zarysowanie. Nacinany jest rowek lub rząd otworów i następnie materiał jest łamany mechanicznie. Zimne cięcie. Promieniowanie lasera ekscymerowego powoduje niszczenie wiązań cząsteczkowych. Proces cięcia można podzielić na trzy etapy. Początek cięcia, cięcie właściwe, zakończenie procesu cięcia, początek i zakończenie cięcia. W trakcie procesu cięcia w warunkach stanu ustalonego strumień gazu dostarczany do sfery cięcia z jednej strony blachy powoduje usuwanie stopionego i utlenionego materiału na stronę przeciwną. W przypadku gdy rozpoczynamy proces cięcia od brzegu blachy, sytuacja taka panuje od początku. Jednak gdy proces cięcia rozpoczynamy w pewnej odległości od brzegu ciętego materiału, wówczas pierwszym procesem cięcia jest wydrążenie otworu.
Odpowiednie podparcie wycinanych części. Brak odpowiedniego podparcia może spowodować zaburzenie linii cięcia, gdy odcinana część będzie się odchylać. Unikanie przegrzania w końcowej fazie. Należy zwrócić uwagę, czy ciepło dostarczone przez zbliżającą się do krawędzi wiązkę może być zaabsorbowane przez otaczający materiał bez spowodowania nadmiernego wzrostu temperatury. Gazy używane podczas cięcia laserowego. Cięcie stali niestopowych i niskostopowych z zastosowaniem tlenu jako gazu tnącego jest procesem egzotermicznym. Zachodząca reakcja dostarcza czterdzieści procent energii potrzebnej do procesu, pozostałe sześćdziesiąt procent dostarcza promień lasera. Ciśnienie tlenu tnącego przy cięciu tego typu stali nie przekracza sześciu bar. Cięcie wysokociśnieniowe z zastosowaniem tlenu około dwudziestu bar stosowane jest dla takich materiałów jak brąz. Głowica do cięcia laserowego. Przepływ tlenu tnącego zależy od ciśnienia i średnicy dyszy. Dla cięcia niskociśnieniowego jest to przedział od dwudziestu do stu dziesięciu litrów na minutę. Prędkość cięcia jest bardzo duża i sięga nawet do dziesięciu metrów na minutę. Gdy do cięcia stosujemy gaz obojętny, na przykład azot, cała energia musi pochodzić od promienia laserowego. Wymagana jest więc większa moc urządzeń. Taką metodę stosujemy do cięcia stali wysokostopowych. Tutaj materiał jest topiony przez promień i wydmuchiwany przez strumień gazu obojętnego. Ciśnienie gazu tnącego jest zdecydowanie większe niż przy cięciu tlenem. Ciśnienie azotu wynosi od pięciu do dwudziestu pięciu bar. Konsekwencją większego ciśnienia jest też większe zużycie gazu. Wynosi ono od stu do sześciuset litrów na minutę. Średnice dysz tnących są również większe. W przypadku cięcia przez wypalanie strumień gazu spełnia następujące funkcje. Poprzez spalanie ciętego materiału dostarcza energii ponad energię wiązki. Usuwa stopiony i spalony materiał ze szczeliny. Chłodzi cięty materiał. Parametry strumienia gazów wywierają obok parametrów wiązki i prędkości posuwu wiązki laserowej zasadniczy wpływ na proces cięcia. Jego prawidłowy przebieg zapewniają następujące czynniki. Odpowiednia czystość, właściwe ciśnienie gazu, właściwy stan i ustawienie dyszy, przeznaczenie gazów w zależności od ciętego metalu. Tlen jest stosowany głównie do cięcia gazowego i laserowego stali niestopowych i niskostopowych. Promień laserowy rozgrzewa stal do temperatury zapłonu. Spalanie materiału w strumieniu tlenu do cięcia generuje dodatkową energię cieplną, która wyraźnie przyspiesza proces cięcia. Azot stosowany jest przede wszystkim przy cięciu stali wysokostopowych. Przy cięciu z użyciem tlenu poprzez spalanie materiału wytwarzana jest szczelina cięcia.
Z kolei przy cięciu laserem metodą wytapiania azot wydmuchuje metal ciekły ze szczeliny cięcia. Zalety cięcia laserowego. Wąska strefa wpływu ciepła, gładka i czysta powierzchnia cięcia, nie wymaga obróbki wykończeniowej. Oszczędność materiału, duża szybkość cięcia. Szeroki zakres materiałów poddających się procesowi cięcia. Łatwość automatyzacji. Duża elastyczność procesu cięcia laserowego. Wady cięcia laserowego. Duży koszt inwestycyjny. Ograniczona grubość ciętej blachy. Jest to podyktowane wymogami jakościowymi. Zobaczmy, jak odbywa się proces cięcia. Materiał dydaktyczny Katedra Inżynierii Produkcji. Prawa do kopiowania prezentacji publicznych udostępnia Stanisław Karpiński. Wszelkie prawa zastrzeżone. Dziękujemy firmie TRUMPF Polska za możliwość wykonania i udostępnienia zdjęć.